Napisał maturę, a wieczorem wybrał się na spotkanie ze znajomymi. Po jego skończeniu odwiózł ich do domu, ale sam we własnym się już nie pojawił. Zniknął wraz z samochodem swoich rodziców. Przez trzy lata nie było wiadomo, co się stało. A i po tym czasie pozostały pytania bez odpowiedzi. Bartek Magdziarz urodził się dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Mieszkał w Suchedniowie. Suchedniów to niewielkie miasto położone w województwie świętokrzyskim, w powiecie skarżyskim, w gminie Suchedniów. To około trzydziestu kilometrów na północ od Kielc. Jego rodzice to Czesław i Grażyna. Mężczyzna miał zakład stolarski, a kobieta prowadziła kancelarię notarialną. Dobrze im się powodziło. Mieli opinię zamożnych. Bartek to spokojny nastolatek. Nigdy nie wdawał się w żadne awantury. W dwa tysiące drugim roku był w klasie maturalnej. Bardzo dużo uwagi poświęcał nauce. Po skończonej szkole średniej planował udać się na studia prawnicze. W swoim otoczeniu miał opinię prymusa, ponieważ nauka była dla niego ważniejsza niż dla większości rówieśników. Był też zagorzałym fanem piłki nożnej. Bardzo lubił również komputery. Uwielbiał surfować w internecie, choć na początku dwudziestego pierwszego wieku mało kto to jeszcze robił. W piątek, dwudziestego czwartego maja dwa tysiące drugiego roku Bartek pisał egzamin maturalny z matematyki. Poszło mu bardzo dobrze. Większość matury miał już za sobą. Czekała go jeszcze tylko potyczka z językiem angielskim w poniedziałek. Ale to miał być dla niego najprostszy etap egzaminu. Matematyka poszła mu bardzo dobrze i póki co to było dla niego najważniejsze. Po skończonym egzaminie wrócił do domu. Tam spędził czas z rodziną. Jego rodzice urządzili grilla. Wpadło kilku gości. Dziewiętnastolatek był w świetnym nastroju. Gdy już wszyscy pojechali, Bartek postanowił pojechać do Skarżyska Kamiennej. Umówił się tam z kolegami, by spędzić z nimi czas i podzielić się wrażeniami, a także odreagować stres ostatnich dni. Około godziny dziewiętnastej zabrał bordową Hondę Civic należącą do jego rodziców i pojechał do Skarżyska Kamiennej. To miało być spotkanie w miłej, spokojnej atmosferze. Nie planował pić alkoholu. W końcu przecież jechał autem. Z rodzicami uzgodnił, że przed północą wróci do domu. Rodzice nie mieli powodu, by mu nie wierzyć. Zawsze był słowny. Wieczorem położyli się spać, będąc przekonanymi, że Bartek wróci na czas. Matka obudziła się około godziny trzeciej w nocy i zobaczyła, że syn jeszcze nie wrócił. Obudziła męża, by o tym powiedzieć.
Próbowali się do niego dodzwonić. Był sygnał w jego telefonie, ale nie odbierał. Próbowali jeszcze wielokrotnie, ale zawsze z tym samym skutkiem. Oboje wpadli w panikę. Nie wierzyli, by Bartek tak po prostu nie wrócił. Obawiali się, że coś mu się stało. Początkowo próbowali sobie jakoś logicznie wytłumaczyć, czemu nie wraca. Pomyśleli, że może miał stłuczkę i bał się wrócić do domu z rozbitym autem. A może miał wypadek i stracił przytomność. Zdenerwowani rodzice już nie zasnęli tej nocy. Z samego rana rozpoczęli poszukiwania na własną rękę. Nic nie osiągnęli. Około południa udali się na policję, gdzie zgłosili zaginięcie syna, a także samochodu, którym pojechał. Początkowo funkcjonariusze nie chcieli przyjąć tego zgłoszenia. Twierdzili, że chłopak na pewno się upił albo naćpał i pojechał w Polskę. Rodzice musieli użyć znajomości, by coś wskórać. Znajoma pani prokurator wymusiła na policji zajęcie się tą sprawą. Śledczy stali przed zadaniem ustalenia szczegółów poprzedniego wieczora. W tym celu skierowali się do znajomych, z którymi Bartek spędzał czas w piątek. Ustalono, że pojawił się na spotkaniu ze znajomymi. Byli tam zarówno jego koledzy, jak i koleżanki. On był kierowcą. Część z nich podwiózł na miejsce. Całą grupą pojechali do Radomia. Spotkali się w McDonaldzie. Z racji, że była świetna pogoda, wyszli na parking przed restauracją. Zachowywali się kulturalnie. Spotkanie przebiegało w miłej atmosferze. Wszystko się zmieniło w momencie, gdy do ich grupki podeszło czterech młodych mężczyzn z piwami w dłoniach. Ich stan wskazywał na to, że byli mocno pijani. Nie byli agresywni. Jeden z nich usiadł na masce samochodu Bartka. Ten się wściekł, bo był to samochód jego mamy, który ta niedawno nabyła. Zdenerwował się i stanowczo zażądał od niego, by ten zszedł. Wtedy atmosfera się zagęściła. Z obu stron padły wyzwiska i trochę wulgaryzmu. Jednak obyło się bez rękoczynów i ekipa z piwami po prostu odeszła. Reszta spotkania obyła się już bez podobnych historii. Przed północą rozjechali się każdy w swoją stronę. Bartek, zgodnie z planem, rozwiózł wszystkich do domu przed północą. Potwierdził to znajomy, który wysiadł z auta jako ostatni. Z jakiegoś powodu jednak nie trafił do domu. Policja podejrzewała, że chłopak mógł po prostu gdzieś pojechać. Był dorosły i miał prawo wyjechać, nie informując o tym nikogo. Kiedy jednak nie pojawił się w poniedziałek, gdy miał pisać egzamin maturalny z języka angielskiego, nie było wątpliwości, że coś się musiało stać. Znając sumienność Bartłomieja i to, jak ważnym wydarzeniem w jego życiu była matura, nie było szans, by dobrowolnie nie pojawił się na ostatnim, najprostszym dla niego egzaminie. Bliscy w całym województwie rozwieszali plakaty z wizerunkiem Bartłomieja. Na plakacie pojawił się też jego rysopis i opis jego ubrania. To mężczyzna o wzroście sto osiemdziesiąt dwa centymetry, Ma krótkie, ciemne włosy i masywną budowę ciała. W dniu zaginięcia był ubrany w oliwkowy sweter z wąskimi paskami na ściągaczach. Miał na sobie ciemne, dopasowane spodnie z kieszeniami i granatowe sportowe obuwie. Niestety, ale poszukiwania Bartka nie przynosiły żadnych rezultatów. Policja nie potrafiła ustalić, co się stało w nocy, gdy zniknął. Na tamten moment nic nie było wiadomo na temat próby przesłuchania mężczyzn, którzy starli się z nim wieczór, gdy zaginął. Być może któryś z nich wiedział coś więcej. Wyglądało na to, że śledczy nie poświęcili temu wątkowi specjalnej uwagi. Pojawiły się pogłoski, że może Bartek udał się na mundial w Korei i Japonii. Taka wersja zdecydowanie bardziej pasowała policji. W końcu był wielkim fanem piłki nożnej. Jednak rodzice nie wierzyli, że wyjechałby bez żadnej informacji, przy okazji zawalając maturę. Poza tym w szufladzie w domu został jego paszport, bez którego ciężko byłoby mu się dostać do państw oddalonych o prawie dziesięć tysięcy kilometrów od Polski. Rodzice, nie widząc efektów pracy policji, zdecydowali się zgłosić z prośbą o pomoc do prawie detektywa Rutkowskiego. Ten zainkasował dwadzieścia pięć tysięcy złotych, a po jego działaniach nie było żadnych śladów. Prawdopodobnie to jedna z tych spraw, w której pozorował działanie, w rzeczywistości nie robiąc nic, albo udając tylko, że coś robił. Wobec braku efektu, w swojej desperacji, rodzice postanowili skorzystać z usług jasnowidza. Wybrali się do Człuchowa, do Krzysztofa Jackowskiego. Ten im powiedział, że Bartek nie żyje. Według jego wizji chłopak padł ofiarą brutalnego morderstwa. Sprawcami miało być trzech mężczyzn. Doszło między nimi do bójki, która zakończyła się tragicznie. Do tragicznych wydarzeń miało dojść w lesie blisko szosy. Jego zdaniem zabójcy porzucili ciało w jeziorze albo w przybrzeżnych zaroślach. Jasnowidz rozrysował mapkę, gdzie jego zdaniem należało szukać ciała. Policja dokładnie sprawdziła ten teren, ale niczego nie znaleziono. Przez kolejne tygodnie nie było żadnego postępu w sprawie. W lipcu, w Sopocie, czyli ponad pięćset kilometrów od rodzinnego domu Bartka, znaleziono jego częściowo spalony dowód osobisty. Bliscy wiedzieli, że to nie mogło oznaczać niczego dobrego. Również w lipcu dwa tysiące drugiego roku sprawę poruszył w swoim programie dziewięć dziewięć siedem Michał Fajbusiewicz. W studiu pojawili się rodzice Bartka. Apelowali do widzów o zgłoszenie się osób mogących pomóc w ustaleniu losu ich syna. Jakiś czas wcześniej poruszano kwestię tego zaginięcia w programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Wówczas nikt się nie odezwał.
Po emisji programu dziewięć dziewięć siedem zgłosili się świadkowie, twierdzący, że posiadają informacje na temat tego, co się stało z Bartkiem. Wśród nich był człowiek, który zażądał trzydziestu tysięcy złotych w zamian za informację. Według niego Bartek był przetrzymywany. Policja namierzyła jego telefon i do niego dotarła. Okazało się, że ten mężczyzna był zwykłym naciągaczem żerującym na krzywdzie rodziny zaginionego. Do rodziców trafiały też anonimowe listy. Autor jednego z nich twierdził, że Bartek został zabity, a jego ciało zakopano gdzieś koło Bliżyna, kilka kilometrów od Skarżyska. Policja sprawdziła ten trop, ale nie znaleziono ciała. Przełom w tej sprawie nastąpił dopiero trzy lata po zaginięciu Bartka. Kluczową kwestią było to, że śledztwo przejęła policja z Kielc. Rodzina miała wiele zastrzeżeń do działania śledczych ze Skarżyska. W dwa tysiące piątym roku do śledczych dotarła informacja, że pewien człowiek opowiadał bez skrępowania o tym, że razem z trzema kumplami zabili chłopaka, który od trzech lat był uznawany za zaginionego. Policja postanowiła bliżej przyjrzeć się temu mężczyźnie i jego znajomym. Z tej czteroosobowej ekipy można było się już przyjrzeć tylko trzem. Czwarty z nich, a dokładniej Łukasz S., pseudonim Waciak, zmarł w dwa tysiące trzecim roku w wyniku zaczadzenia się we własnym domu. Była to dość tajemnicza śmierć. Nie ustalono, czy brały w niej udział osoby trzecie. Łukasz miał wrogów, ale nie powiązano nikogo z jego nagłą śmiercią. Okazało się, że wszyscy trzej mężczyźni w przeszłości pojawiali się na radarze policji. Każdy z nich miał już założoną własną kartotekę, a jeden z nich brał udział w rozboju z użyciem noża. Śledczy sprawdzili, że tuż po tym, gdy zniknął Bartek, ci czterej byli nad morzem, a przecież w Sopocie znaleziono dowód osobisty zaginionego. To musiało być w jakiś sposób powiązane. Zebrane informacje wskazywały na to, że ta grupa może posiadać informacje na temat losu Bartłomieja Magdziarza. Śledczy zdecydowali się ich zatrzymać i przesłuchać. Zatrzymani mężczyźni to dwudziestojednoletni Marcin Piętek, pseudonim Piętuś, dziewiętnastoletni Norbert Rembak, pseudonim Red Bull i dwudziestotrzyletni Krzysztof M., pseudonim Ketchup. Ten pierwszy, czyli Piętuś, był tym, który bezrefleksyjnie chwalił się tym, że zabił Bartka. I to właśnie to naprowadziło śledczych na ich trop. Tutaj trzeba zaznaczyć, że w momencie, gdy zniknął Bartek, wszyscy trzej byli o trzy lata młodsi, więc Norbert miał wówczas zaledwie szesnaście lat, a reszta była tylko niewiele starsza. Co ciekawe, niedługo po tym, gdy zniknął Bartek, Marcin pociął nożem jakiegoś chłopaka. Był to bardzo poważny napad. Zadał mu kilkanaście ciosów bagnetem. Na szczęście przeżył. Ale nie wiedzieć czemu, prokuratura potraktowała sprawcę bardzo łagodnie i nie odpowiedział za usiłowanie zabójstwa.
Matka chłopaka, który przeżył ten horror, zwróciła się do Grażyny, matki Bartka. Powiedziała jej, że jej zdaniem napastnik, który zaatakował jej syna, mógł mieć też coś wspólnego ze zniknięciem Bartka. Mówiła, że Piętuś przyszedł ze swoją ekipą do szpitala i groził jej synowi, że załatwi go tak jak Magdziarza. Grażyna po tych informacjach odezwała się do prokuratury, prosząc, by zainteresowali się nim w sprawie zaginięcia jej syna. Nie zrobiono tego. Kim byli zatrzymani mężczyźni? Wszyscy mieszkali w Skarżysku Kamiennej. Najstarszy z nich był Krzysztof, to student Politechniki Świętokrzyskiej. Pochodził z dobrej, szanowanej rodziny. Jego matka była nauczycielką. Norbert natomiast mieszkał w blokowisku w Skarżysku Kamiennej. Mieszkał z matką i ojczymem, który nierzadko podnosił na niego rękę. Ten odreagowywał, wyżywając się na innych. W momencie zatrzymania był w związku z kilka lat starszą od siebie kobietą i doczekali się dziecka. Marcin też miał dziecko, ale gdy dowiedział się o ciąży, zerwał kontakt ze swoją partnerką i nie czuł się odpowiedzialny za wychowanie dziecka. Wszyscy trzej nie mieli żadnego stałego zatrudnienia. Przesłuchanie zatrzymanych trwało wiele godzin. Norbert i Marcin od początku zaprzeczali, by mieli coś wspólnego z tą sprawą. Przez kilka godzin podobnego zdania był też Krzysztof. Ten jednak po kilku godzinach w końcu pękł i zaczął mówić. Przyznał, że on i grupa kolegów doprowadzili do śmierci Bartka. Płakał i przepraszał za to, co zrobił. Jak miał dojść do zabójstwa? Taką wersję przedstawił Krzysztof. Feralnego dnia wszyscy czterej brali udział w grillu. Byli pod wpływem alkoholu i odurzeni narkotykami. W pewnym momencie podeszli do grupki młodych ludzi pod McDonaldem. Łukasz usiadł na samochodzie Bartka i ten zwrócił mu uwagę. Doszło między nimi do ostrej wymiany zdań. Choć wówczas odeszli stamtąd i obyło się bez bójki, to mocno przeżywali to, co się stało, zwłaszcza Łukasz. On uznawał, że został ośmieszony i planował zemścić się na chłopaku, który wyzwał go, gdy usiadł na jego aucie. Być może poprzestaliby na snuciu planów zemsty, gdyby nie koszmarny przypadek. W pewnym momencie, przed północą, idąc chodnikiem, zauważyli, że na ulicy przed skrzyżowaniem na czerwonym świetle stała Honda, a w niej kierowca, który ośmieszył ich kilka godzin wcześniej. Nie zastanawiając się długo, Marcin i Norbert podbiegli do auta i otworzyli drzwi. Niestety nie były zamknięte od środka. Byli agresywni. Szarpali Bartka za odzież i wyciągnęli go z samochodu. Za moment dołączyli do nich pozostali. Początkowo myśleli o tym, by wrzucić Bartka do bagażnika, ale Łukasz kazał mu wsiąść na tylne siedzenie. Reszta wsiadła do auta, a Łukasz usiadł za kierownicą.
Jeden z napastników miał ze sobą bagnet. Trzymał go przy porwanym. Po drodze zaczęli się zastanawiać, co zrobią z Bartkiem. A on przysłuchiwał się temu wszystkiemu, siedząc jak sparaliżowany. W pewnym momencie wpadli na pomysł, by spróbować wymusić okup na jego rodzicach. Wyjechali z miasta i ruszyli w kierunku Radomia. W tym czasie bili Bartka i grozili, że jeżeli będzie czegoś próbował, to go zabiją. Jeździli tak przez kilka godzin. Krzysztof był pijany i przez większość drogi spał. W międzyczasie wielokrotnie dzwonił telefon porwanego maturzysty. To jego matka, próbująca się z nim skontaktować. W pewnym momencie uzgodnili, że najlepiej będzie, jak go po prostu zabiją. Chłopak tego wszystkiego słuchał. Decyzję o uśmierceniu go miał podjąć Łukasz, który czuł się śmiertelnie urażony. Stwierdził, że nie mogą go wypuścić, bo będzie świadkiem, a oni wszyscy trafią do więzienia za to, co zrobili. Zjechali do lasu. Zatrzymali się i wysiedli z samochodu. Zaczęło już świtać. Pobity Bartek prosił ich o litość. Przepraszał za to, że nieelegancko zwrócił im wcześniej uwagę. Rozkazali mu, by założył sweter na głowę. Prowadzili go przez jakiś czas przez las. Kazali mu się położyć na ziemi na brzuchu. Chwilę później Łukasz zadał cios nożem w gardło Bartka. Ten zalał się krwią. Otrzymał potem jeszcze kilka ciosów w plecy. Następnie Łukasz kilka razy uderzył go kamieniem w głowę, by go dobić. Krzysztof podkreśla, że był wtedy mocno zamroczony alkoholem i jego wspomnienia to jedynie migawki. Nie wie, czy Marcin zadawał ciosy żyjącemu jeszcze Bartkowi. Pamiętał tylko, że widział go stojącego nad ofiarą ze spodniami ubrudzonymi krwią. Łukasz rozkazał każdemu z nich zadawać ciosy, by wszyscy byli umoczeni w tę sprawę tak samo, by czasem któremuś z nich nie przyszło do głowy go sypnąć. Potem zaciągnęli ciało w stronę rowu i wyrzucili je do niego. Następnie przykryli je gałęziami i krew przysypali piaskiem, by nikt jej nie zauważył. Wszystko to działo się niedaleko drogi, ale ukryli ciało na tyle dobrze, że nie było go widać. Zabrali samochód, portfel, zegarek i telefon komórkowy należący do Bartka. Telefon szybko sprzedali komuś pod dyskoteką w Ostródzie. Zaraz potem pojechali nad morze. Tam pozbyli się narzędzia zbrodni. Wyrzucili dokumenty Bartka i pozbyli się samochodu, bo wiedzieli, że policja będzie go szukać. Krzysztof, który przedstawił tę wstrząsającą wersję wydarzeń, nie był w stanie określić, gdzie dokładnie doszło do zabójstwa. Większość drogi przespał. Było ciemno. Jego zdaniem mogło być to gdzieś w okolicach Grójca, jakieś pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Pozostali zatrzymani do niczego się nie przyznawali. Jednak wyjaśnienia złożone przez Krzysztofa były dla prokuratury wystarczającym powodem, by postawić wszystkim trzem zarzut zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem. Zostali zatrzymani w areszcie tymczasowym, który był potem przedłużany.
Piętek podczas całego śledztwa raz pękł i przyznał się do popełnienia zbrodni. Potem jednak już do końca wypierał się swojego udziału w rzekomym zabójstwie. Keczup natomiast konsekwentnie przyznawał się do tego, że brał udział w uprowadzeniu, a także do tego, że pod presją pozostałych kompanów uderzył Bartłomieja kamieniem oraz dźgnął go bagnetem. Według jego słów chłopak już wtedy nie żył. Zdaniem Krzysztofa wszystko zaczęło się od Łukasza. To on zaczepił Bartłomieja i to on wiódł prym w tym całym zajściu. Krzysztof nie brał udziału w przeniesieniu ciała. Doszło do tego kilka tygodni później i miał się tym zająć Łukasz z innymi mężczyznami. Krzysztof poddał się nawet hipnozie, licząc, że dzięki temu uda się wydobyć z jego pamięci kluczowe informacje, ale podczas hipnozy nie wskazał miejsca zabójstwa. Jednak to, co mówił w transie, pokrywało się z jego wcześniejszymi wyjaśnieniami. To potwierdzało, że mówił prawdę. Pozostali oskarżeni nie przyznawali się do niczego i nie chcieli wyjawić miejsca ukrycia ciała. Z tego powodu nie udało się ustalić, w którym dokładnie miejscu doszło do zbrodni. Niemniej było to gdzieś przy trasie krajowej numer siedem, między Radomiem a Warszawą. Marcin i Norbert po trafieniu do aresztu przystąpili do więziennej subkultury. Obaj podczas odsiadki dopuszczali się przewinień, za które byli karani. Red Bull był karany kilkadziesiąt razy i wiele miesięcy spędził za swoje zachowanie w izolatce. W trakcie procesu Krzysztof zachowywał się pokornie. Okazywał skruchę i przez większość czasu miał zwieszoną głowę. Pozostali dwaj byli aroganccy. Bez skrępowania patrzyli w oczy rodziców Bartka i potrafili śmiać im się w twarz. Wyrok w tej sprawie zapadł w lipcu dwa tysiące siódmego roku. Marcin Piętek został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. O warunkowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać po czterdziestu latach odsiadki. Będzie miał wówczas sześćdziesiąt cztery lata. Sąd uznał go za osobę bardzo zdemoralizowaną, którą trzeba izolować od społeczeństwa. Gdy usłyszał swój wyrok, ostentacyjnie usiadł. Norbert Rembak, ze względu na fakt, że w momencie dokonywania zbrodni nie miał ukończonych siedemnastu lat, został skazany na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Była to dla niego najwyższa możliwa kara. O warunkowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać nie wcześniej niż po dwudziestu latach odsiadki. Krzysztof M. za współpracę z organami ścigania i za ujawnienie przebiegu wydarzeń oraz za usiłowanie pomocy w odnalezieniu ciała otrzymał nadzwyczajne złagodzenie kary. Sąd skazał go na pięć lat więzienia. Zakazał też publikowania jego pełnego nazwiska w przeciwieństwie do pozostałych. Obrona odwoływała się od tych wyroków.
Norbert, wychodząc z sali po wyroku, powiedział, że zarzuty pod jego adresem to zwykłe pomówienia. Sąd apelacyjny wydał wyrok w listopadzie dwa tysiące ósmego roku. Uchylił wyrok sądu pierwszej instancji i skierował sprawę do ponownego rozpatrzenia. Tym samym ponownie sprawę rozpatrywał Sąd Okręgowy w Kielcach. Pojawił się nowy świadek. Był nim wuj nieżyjącego już Łukasza, Zbigniew W. Ten jakiś czas wcześniej wpadł w ręce policji. Centralne Biuro Śledcze rozbiło wtedy w Skarżysku Kamiennej gang, wymuszający haracze, dokonujący zabójstw, napadów na tiry i kradzieży. Był to gang, na którego czele stał człowiek z lasu. Zbigniew należał do tej grupy. Był znany pod pseudonimem Kajtek. Zdecydował się zeznawać, licząc w ten sposób na złagodzenie swojego wyroku. Obciążał oskarżonych swoimi zeznaniami. Twierdził, że jakiś czas po zabójstwie pomagał całej ekipie w zatarciu śladu. Dwa tygodnie po zbrodni, będąc jeszcze nad morzem, Łukasz zadzwonił do niego i poprosił go o pomoc. Zbigniew przyjechał do nich i pomógł im sprzedać niewygodny dla nich samochód. Dzięki jego zeznaniom w śledztwie udało się dotrzeć do pasera, który go kupił. A to potwierdzało tę wersję. Potem Łukasz i jego kompani ukryli się u jego wujka. Obawiali się, że ktoś widział ich wsiadających do samochodu Bartka. Postanowili przeczekać i zobaczyć, jak sprawa się rozwinie. Przez kolejne dni nie pojawiały się żadne informacje, poza tymi o zaginięciu Bartłomieja Magdziarza. Wówczas zdecydowali się lepiej ukryć ciało. Według wersji przedstawionej przez Zbigniewa specjalnie kupili torby podróżnicze. Udali się na miejsce. Poćwiartowali ciało przy użyciu piły i wrzucili do toreb, a w końcu szczątki zakopali w różnych miejscach w promieniu kilkuset metrów. Nie wtajemniczono w to Krzysztofa, ponieważ pozostali z zaangażowanych nie ufali mu i obawiali się, że prędzej czy później się wysypie. Jak się potem okazało, ich obawy były słuszne. Jednak Zbigniew również nie potrafił wskazać miejsca, w którym ukryli ciało. Jakiś czas później Łukasz zorientował się, że zgubił bransoletkę, którą nosił. Najprawdopodobniej spadła mu, kiedy rozczłonkowywali ciało. Bali się, że ktoś ją znajdzie, a ona naprowadzi na jego trop. Była charakterystyczna i widniały na niej inicjały Łukasza. Pojechali tam i po długich poszukiwaniach udało im się ją znaleźć. Choć za sprawą zeznań Zbigniewa pojawiły się dodatkowe okoliczności obciążające, to sąd nie mógł wydać wyższych wyroków. Wszystko to za sprawą tego, że od pierwszego wyroku nie odwołała się prokuratura. Wyrok zapadł w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku. Wobec wszystkich oskarżonych zasądzono te same kary, co w pierwszym procesie. Przewodnicząca składu sędziowskiego powiedziała, że choć nie znaleziono ciała, to w tej sprawie dowody są tak mocne, że nie ma wątpliwości, że skazano właściwe osoby.
Krzysztof zaraz po ogłoszeniu wyroku został wypuszczony, ponieważ odsiedział w areszcie całość wyroku. Obrona złożyła apelację i sprawa ponownie została skierowana przez sąd apelacyjny do ponownego rozpatrzenia. Ponowny proces ruszył przed Sądem Okręgowym w Kielcach w dwa tysiące dwunastym roku. Ponownie zapadł taki sam wyrok jak wcześniej. W końcu w dwa tysiące czternastym roku sąd apelacyjny uprawomocnił wyroki i sądowa batalia się skończyła. Przez lata rodzice Bartka niczego nie zmieniali w jego pokoju. Został w takim samym stanie jak wtedy, gdy opuszczał go w dwa tysiące drugim roku. Choć nigdy nie znaleziono ciała i rodzice nie mieli szansy go pochować, to postawili na cmentarzu symboliczny grób z jego imieniem i nazwiskiem. Widnieje na nim napis: Zginął w nieznanym miejscu. Krzysztof po opuszczeniu więzienia wyprowadził się na drugi koniec Polski. Chciał zapomnieć o tym, co się wydarzyło i ułożyć sobie życie od nowa. Do tej zbrodni mogło nigdy nie dojść. Bartek miał ogromnego pecha. Gdyby jechał w drogę powrotną pięć minut później, to nie spotkałby swoich oprawców. Gdyby zamiast czerwonego światła świeciłoby się zielone, nie stanąłby tuż przy nich. A gdyby zablokował drzwi od wewnątrz, to zabójcy nie wsiedliby do jego auta, a on miałby szansę uciec. Sporo wątpliwości w tej sprawie budzi zaangażowanie śledczych przez pierwsze trzy lata. Choć jeden z zabójców bezmyślnie rozpowiadał, że zabił, to jakimś cudem ta informacja nie trafiła do śledczych, mimo iż ludzie w okolicy plotkowali na ten temat. Być może związek miał z tym fakt, że grupa człowieka z lasu miała wejścia w policji w Skarżysku Kamiennej. Kajtek ze swoim siostrzeńcem złożyli nawet wizytę Piętusiowi, gdy dowiedzieli się, że ten zaczyna mówić o ich udziale w zabójstwie. Grozili mu, że jeżeli tego nie przestanie robić, to on również skończy tak samo. Uderzyli go kilka razy i wyperswadowali mu dalsze gadanie. To już wszystkie informacje na temat tej bulwersującej sprawy. Dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.